Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.
Z Ewangelii Świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Słyszeliście, że powiedziano: nie cudzołóż, a ja wam powiadam, każdy, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już się w swoim sercu dopuścił z nią cudzołóstwa. Jeśli więc prawe twoje oko jest ci powodem do grzechu, wyłup je i odrzuć od siebie. Lepiej bowiem jest dla ciebie, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało być wrzucone do piekła. I jeśli prawa twoja ręka jest ci powodem do grzechu, odetnij ją i odrzuć od siebie. Lepiej bowiem jest dla ciebie, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało iść do piekła. Powiedziano też, jeśli ktoś chce oddalić swoją żonę, niech jej da list rozwodowy. A ja wam powiadam, każdy, kto oddala swoją żonę, poza wypadkiem nierządu, naraża ją na cudzołóstwo. A kto by oddaloną wziął za żonę, dopuszcza się cudzołóstwa.
Znów warto uświadomić sobie, to część kazania na górze, czyli konstytucji nowego ludu Bożego. Kazania, które zaczyna się od obietnicy: błogosławieni jesteście, szczęśliwi jesteście. Jeśli dzisiejsze słowo czytać będziemy bez tego kontekstu, zostanie nam jedynie wrażenie suchych, bezlitosnych zasad, zaostrzonych przez Jezusa Chrystusa tak, że stają się prawie nie do wykonania. Ewangelia stanie się wtedy naszym oskarżycielem, a przestanie być dobrą nowiną. Dlatego koniecznym jest, by spojrzeć na to dzisiejsze słowo w kluczu obietnicy. Przypomina mi się opowieść pewnego znanego muzyka, który będąc niedawno po nawróceniu miał problemy ze zmianą starego sposobu życia. Tak zwany stary człowiek siedział w nim jeszcze głęboko, aż do pewnego koncertu, przed którym spotkał innego wierzącego. Usłyszał on wtedy od niego, jak relacjonował, dwa zdania. Wiesz co? To nie jest tak, że nie możesz palić marihuany przed koncertem razem ze swoimi kolegami, zanim wyjdziecie na scenę. Jako chrześcijanin ty nie musisz tego robić. Nie, nie możesz, a nie musisz.
To w nim wszystko zmieniło, jak później opowiadał. Bo chrześcijanin to człowiek, który z racji na bycie pokochanym przez Jezusa Chrystusa naprawdę musi dużo mniej niż nam się na co dzień wydaje. A gdyby z tej właśnie perspektywy spróbować spojrzeć na dzisiejsze słowo, jako chrześcijanin nie musisz już pożądliwie patrzeć na kobiety. Możesz patrzeć inaczej. Pożądliwe spojrzenie nie sprawi przecież, że będziesz tak naprawdę szczęśliwszy. Jako chrześcijanin nie musisz podlegać dyktaturze swoich członków, nie musisz być psem, którym macha jego własny ogon. Masz w sobie złożony bezcenny depozyt, pozwalający ci nie być niewolnikiem. Nie musisz iść na kompromisy z sumieniem, by zatkać dziurę, której imię samotność.
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na www.wspierajradiowarszawa.com.pl i dołącz do grona darczyńców.